Witam Was bardzo serdecznie w trzecim odcinku Gdzie Taniej. W tym odcinku porównamy sobie ceny, jakie będziemy musieli zapłacić na jednym z trzech portali do wystawiania ogłoszeń. Porównamy sobie ceny na Otomoto, olx oraz Allegro. Jako przykład wybierzemy sobie Opla Astrę z 2008 roku z przebiegiem 95 tysięcy km. Jego cena będzie to 12 tysięcy złotych. Dodatkowe informacje o pojeździe oraz typ pojazdu, rodzaj powłoki lakierniczej, to wszystko nie będzie miało wpływu na cenę końcową, jaką będziemy musieli zapłacić za ogłoszenie. Widzimy podstawowa, najtańsza opcja, jaką będziemy musieli zapłacić na Otomoto za 14 dni ogłoszenia to niecałe 30 zł. Cena za 28 dni widniejącego ogłoszenia to 50 zł oraz trzecia opcja za 75 zł z promowaniem dodatkowym. Sprawdźmy, ile będzie musiało kosztować ogłoszenie, jeżeli chcielibyśmy zapłacić za pośrednictwem Allegro. Cena to 35 zł. Niecałe 50 zł to płatność poprzez SMS. Sprawdźmy teraz, czy taniej będzie na Allegro. Ustawiamy cenę kup teraz 12 tysięcy złotych i czas trwania ogłoszenia na 14 dni. Allegro pokaże naszą ofertę na początku listy za 30 zł dodatkowego kosztu. Natomiast pełny pakiet wyróżnienia, podświetlenia i pogrubienia to koszt 39 zł. Przechodzimy do podsumowania i widzimy, że koszt naszego ogłoszenia to 29 zł. Jest to zarazem najtańsza opcja. Przechodzimy na olx i ustawiamy kryteria jak na poprzednich stronach. Na olx wyróżnienie na 30 dni to koszt 25 zł, a wyróżnienie na 7 dni to koszt 15 zł. Za aukcję bez wyróżnienia zapłacimy 29,99. Mamy do wyboru dwie opcje: płatność przez SMS oraz płatność przelewem. Ponadto, jeżeli udamy się do zakładki Dowiedz się więcej, dowiemy się, ile będziemy musieli zapłacić za inne poszczególne ogłoszenia. Ponadto spośród kilkunastu serwisów do wystawiania ogłoszeń przedstawię Wam jeden z nich, gdzie ogłoszenie będziemy mogli dodać całkowicie za darmo i będzie to Gumtree. Do naszego ogłoszenia możemy również dodać etykietę pilne za 9,99. Istnieją też inne metody promowania ogłoszenia na Gumtree, ale jest to dobrowolna usługa. Podsumowując, tym razem nie możemy wyłonić zwycięzcy naszego porównania, ponieważ wszystkie serwisy oferują wystawienie ogłoszeń w tej samej cenie. Ceny te uzależnione są jedynie od tego, jakie promowanie wybierzemy.